Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam Cię na kolejną ucztę przed śniadaniem. Dzisiaj bardzo ważny temat, temat, który wpływa, będzie wpływał na Twoje codzienne życie, na Twoje funkcjonowanie, na Twoje nastawienie do samego siebie, do innych, do świata, także do Pana Boga. Dzisiejsze słowo, tak jak każde Słowo Boże, każda Ewangelia niesie piękne przesłanie, przesłanie budujące, przesłanie, z którego będziesz korzystała, z którego będziesz korzystał. Dlatego dobrze, że tutaj jesteś. Robimy kolejne tygodniowe postanowienie małymi kroczkami. Wchodzimy w następny tydzień. Tydzień, który też jest przełomem miesięcy września. Wrzesień bardzo szybko minął i popatrz, byłeś codziennie, byłeś codziennie i naprawdę jestem z Ciebie bardzo dumny, a jak Pan Jezus, jak Matka Najświętsza są z Ciebie dumni, że dałaś radę, dałaś radę, no już udaje się, już ta łaska pracuje coraz intensywniej i coraz owocniej i ciesz się z tego, dostrzegaj to i nie utrać tego. Nie utrać tego, tylko pielęgnuj ten skarb, który nosisz w glinianym naczyniu, pielęgnuj ten właśnie piękny kwiat Twojej wiary poprzez podlewanie łaską, modlitwą, Słowem Bożym, poprzez codzienność i systematyczność. I o to pragnę się dzisiaj modlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkich, którzy są dzisiaj zebrani na tej uczcie przed śniadaniem, którzy rozpoczynają kolejny tydzień obowiązków, którzy mają różne postanowienia. Niech również w te codzienne, tygodniowe postanowienia będzie wpisana uczta przed śniadaniem, będzie wpisane codzienne rozważanie Bożego Słowa, będzie wpisane pragnienie przybliżania się do Ciebie, ponieważ serce przybliża się do Ciebie, Panie Boże, w sposób szczególny poprzez rozważanie Pisma Świętego. Wiara rodzi się ze słuchania, a tym, co słyszymy, jest Słowo Boże. Zawierzam Ci tych wszystkich, którzy tutaj są, ich radości, ich smutki, ich troski, ich sukcesy, ich porażki, plany, lęki, radości, to wszystko, co mają zaplanowane na ten tydzień, to, co spotka ich w tym tygodniu. Niech towarzyszy im Twoja pomoc, opieka, błogosławieństwo, Twoje wsparcie, Twoja Boża, święta obecność. Tak było w życiu Matki Najświętszej. Ty, Panie Boże, umacniałeś Maryję, towarzyszyłeś jej, wspierałeś, byłeś obecny. I niech to nasze życie będzie najpierw podobne do życia Matki Najświętszej, a przez to jak najbardziej do życia Jezusa Chrystusa. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą.
Błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Uczniom Jezusa przyszła myśl, kto z nich jest największy. Lecz Jezus, znając myśli ich serca, wziął dziecko, postawił je przy sobie i rzekł do nich: Kto przyjmie to dziecko w imię moje, mnie przyjmuje, a kto mnie przyjmuje, przyjmuje tego, który mnie posłał. Kto bowiem jest najmniejszy wśród was wszystkich, ten jest wielki. Wtedy przemówił Jan: Mistrzu, widzieliśmy kogoś, jak w imię Twoje wypędzał złe duchy i zabranialiśmy mu, bo nie chodzi z nami. Lecz Jezus mu odpowiedział: Nie zabraniajcie. Kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Nie zabraniajcie, kto bowiem nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Moi drodzy, starajmy się najpierw widzieć dobro u innych, także u siebie. Także y, miejmy tego świadomość, że Bóg jest dobry. Pan Bóg nie jest zły. To szatan przez różne y, trudności, cierpienia chce w naszych sumieniach, w społeczności, w świecie wykrzywić obraz Pana Boga. Chce z niego zrobić kogoś okrutnego. Okrutny jest szatan, ponieważ to on przez zawiść sprowadził na człowieka śmierć, grzech, odłączenie się od Pana Boga, niszczenie siebie nawzajem. To jest wszystko dzieło szatana, a nie dzieło Pana Boga. Pan Bóg swoją miłością chce to naprawiać, chce to łagodzić, chce to leczyć. Moi drodzy, pamiętajcie o tym, że Bóg jest dobry. Przychodzi pewien człowiek do Jezusa i mówi: nauczycielu dobry, co mam osiągnąć, albo zrobić, aby osiągnąć życie wieczne? Dlaczego nazywasz mnie dobrym? Nikt nie jest dobry, tylko sam Bóg. Ale jest to też pewne wyznanie ostatecznie, że to Pan Jezus jest dobry, bo przeszedł przez życie dobrze czyniąc. I pamiętaj właśnie w tym obrazie Pana Boga, że Bóg jest dobry. Staraj się dobro widzieć u siebie. Czasami ludzie mówią, że ja do niczego się nie nadaję, widzą u siebie tylko zło, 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 wady, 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 grzechy, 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 upadki, upadki, upadki. To jest, to prawda, to jest. Ale oprócz tego zacznij widzieć dobro, piękno, sukcesy, To, jak innym pomagasz, to, że tutaj jesteś, patrz, ile od siebie dajesz, patrz, ile to od ciebie wymaga, aby się zmobilizować do każdej uczty przed śniadaniem. Jesteś. Jesteś i to się ceni. To jest piękne, to jest szlachetne, to jest budujące, to jest dobre. To jest dobre i to dobro jest w tobie. I postaraj się widzieć w sobie to dobro i naprawdę wielkie zasoby dobra. Ufam, że w każdym człowieku są i również są w tobie, tym bardziej, gdy codziennie jesteś tutaj na tej uczcie przed śniadaniem i pozwalasz Bożemu Słowu, aby kształtowało twoje serce, twoje sumienie. I właśnie w takiej perspektywie postaraj się patrzeć na ludzi. Nie zabraniajcie, bo kto nie jest przeciwko wam, ten jest z wami. Mamy białą kartkę papieru i robimy na środku y, czarną kropeczkę. I gdy powiemy, zapytamy, co widzicie? To być może większość odpowie, widzę czarną kropeczkę. Załóżmy, że biel oznacza coś dobrego, ta czarna kropeczka coś złego. Ale dlaczego nie dostrzegasz tej bieli kartki? Przecież tej bieli jest o wiele więcej. Ty się skupiasz na tej jednej czarnej kropeczce. Patrz na zdecydowaną większość. Patrz na tę biel. I tak samo, moi drodzy, my może u ludzi ktoś coś głupiego zrobi, coś od razu nam się nie spodoba, patrzymy się krzywo. Znam takie osoby, co od razu przekreślają, bo coś tam, prawda, ktoś coś tam zrobił, jakiś gest, jakiś ruch i tak dalej, coś tam powiedział i już od razu jest na minusie. Nie. Daj temu człowiekowi czas. Bardziej go poznaj i wymień jego trzy pozytywne cechy, przynajmniej te trzy, czy te pięć. Staraj się dostrzegać najpierw dobro. Zanim zaczniesz mówić źle, krytykować, negować, powiedz dobrego. Co dobrego jest w drugim człowieku, jakie ma talenty, jakie sukcesy odnosi, jak pomaga innym, jakie dobro czyni. Właśnie w taki sposób. I moi drodzy, jeżeli tak będziemy patrzeć na świat, to naprawdę codzienność będzie się stawała inna, codzienność będzie się stawała piękniejsza, bardziej pozytywna, pełniejsza światła Bożej miłości i pozytywnego nastawienia i pokoju serca, bo w innych nie będziemy widzieli wroga, ale w innych będziemy widzieć sprzymierzeńców. To nastawienie jest naprawdę ważne i to nastawienie jest naprawdę uzdrawiające. Moi drodzy, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj. I teraz uwaga, dzisiaj robimy <laughs> poniedziałkowy eksperyment. E, bardzo Was proszę i zobaczymy, czy jest to możliwe, aby wszyscy, e, którzy dzisiaj oglądają, słuchają ucztę przed śniadaniem, żeby zostawili łapkę w górę. Żeby zostawili łapkę w górę. Zobaczymy, jak mamy te dwanaście tysięcy wyświetleń, naprawdę na Bożą chwałę, ku czci Matki Najświętszej, ale czy tyle łapek w górę będzie? I zobaczymy, ile osób dzięki temu nowych zobaczy tę ucztę przed śniadaniem, do ilu nowych dotrze. Jeżeli będzie dziesięć tysięcy łapek w górę, to również zależy od Ciebie i niech to będzie takie Twoje podziękowanie również yy, i może i dla mnie, że poświęcam tutaj czas dla Ciebie, i dla zespołu, dla montażysty, dla tego, kto robi miniaturkę, dla tego, kto udostępnia, kto pisze opisy i tak dalej. Niech to, moi drodzy, będzie dla nas to podziękowanie, ale ta satysfakcja, że chcemy docierać do jeszcze większej liczby osób ze Słowem Bożym. I wiem, że bez Twojej pomocy to nie jest możliwe. Ty możesz nam w tym pomóc, jeżeli zostawisz tego kciuka w górę, jeżeli tych kciuków w górę będzie dziesięć tysięcy, jeżeli zostawisz komentarz, jeżeli udostępnisz. Ja wiem, że może czasami po co, nie chcę Ci się bawić, ale naprawdę chcę, żebyś brał coraz większą odpowiedzialność za dzieło ewangelizacji. Jesteś już na tyle uformowany, będąc tutaj codziennie, że chciałbym Cię zapraszać do czegoś większego. Pan Bóg Cię zaprasza do czegoś większego właśnie przez to, co teraz do Ciebie mówię. Przez to, co teraz do Ciebie mówię, w jaki sposób Pan Bóg właśnie posługuje się różnymi osobami, aby Tobie przekazać treść, orędzie i zaprosić Cię do jeszcze szerszego głoszenia Słowa Bożego. I napisz w komentarzu: Panie Boże, chcę być Twoim narzędziem. Panie Boże, chcę być Twoim narzędziem ewangelizacji. Panie Boże, chcę być Twoim narzędziem ewangelizacji. Zapraszam na jutro i na cały tydzień. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Szczęść Boże i do zobaczenia do jutra.